Witam Państwa, znajdujemy się właśnie przed Ośrodkiem Kultury, gdzie za moment rozpocznie się koncert wokalistów programu Bitwa na głosy. Zapraszamy.
I call you when I need you, my heart's on fire. Come to me, come to me, wide and wide, yeah. Oh, I feel so fine, baby. I would rather be dead. Each time you leave me, I'm losing control. I'm sexy the best. Dziękuję Państwu bardzo.
And wait here in the silence until you come and buy the wine with me.
You raise me up, and I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas.
I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to more than stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be.
Wstają! Wszyscy wstajemy i bawimy się do łapki. Znacie taniec, na pewno. Wszyscy, wszyscy!
Znajdujemy się w Ośrodku Kultury w Brzeszczach. Jesteśmy tuż po koncercie wokalistów programu Bitwa na głosy i zadamy im kilka pytań. Gracie na wielu koncertach po całej Polsce, jeździcie sobie. Powiedzcie, jak ocenicie ten dzisiejszy koncert pod względem organizatorskim, pod względem technicznym? Czy wszystko było dopięte na ostatni guzik?
Y, oczywiście nam się bardzo tutaj podobało, zwłaszcza że to jest rodzinna miejscowość naszego Zdzisia kochanego. Y, mnie osobiście najbardziej podobała się scenografia. Była super i chętnie bym chciała taki mikrofon jeden do domu, jeżeli jest możliwość. Zdzisiu, załatw mi to. Y, bardzo dobre nagłośnienie, słyszeliśmy się dobrze, co jest ważne. I myślę, że nam wszystkim, no myśmy się przede wszystkim bardzo dobrze bawili.
Powiedzieć o naszej brzeskiej publiczności? Dała radę?
Dała radę. Brzeska, <laughs> brzeska publiczność jest wspaniała, naprawdę. Fajne przyjęcie. Bardzo cieplutko nas przyjęliście. Dziękujemy za to bardzo, za zaproszenie i mamy nadzieję, że się jeszcze zobaczymy w waszym.
W jakich przygodach? Dziękuję.
Pozdrawiamy!
Dzięki.